Polska T V N. Tekst Julia Wolin. Czytała Katarzyna Makuch.
Wybory prezydenckie to pokaz piękności.
Wybory prezydenckie to sól demokracji.
Wybory prezydenckie to obowiązek.
Wybory to tylko obietnica.
Wybory prezydenckie to populizm.
Wybory to zmiana.
Są różne tematy i różne perspektywy. Wierzymy, że zawsze jest coś do dodania. T V N dwadzieścia cztery plus. Serwis dostępny już teraz.
W browarni Lidla znajdziesz szeroki wybór swoich ulubionych piw w supercenach. Tylko w sobotę wszystkie piwa w puszce z kuponem Lidl Plus, dwanaście puszek w cenie sześciu. Miksuj dowolnie. Browarnia Lidla.
Missus Hardmate prezentuje.
Tego smaku nie ma pół światu.
Missus Hardmate wie co dobre.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
W wieku czterdziestu lat zaczęłam tracić włosy. Może się to zdarzyć już w fazie przed menopauzą, ponieważ spadek poziomu estrogenu osłabia cebulki włosów. Dzięki tonikowi Plantur trzydzieści dziewięć włosy mają teraz pauzę od menopauzy. Wystarczy stosować codziennie i wmasować w skórę głowy. Kofeina wzmacnia cebulki moich włosów i przeciwdziała ich wypadaniu. Dla mocnych i pięknych włosów. Nowość. Plantur trzydzieści dziewięć Tonik. Daj Twoim włosom pauzę od menopauzy.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertek Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdego dnia podążasz za swoją pasją. Podejmujesz wyzwania. Dla ciebie, dla nas. Razem. Omoda Jaecoo.
Nie daj się złapać opryszczce. Heviran Comfort Max. Maksymalna dawka na opryszczkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
T V N dwadzieścia cztery plus. Daje do myślenia.
To grzybica paznokci. Warto ją leczyć, bo istnieje ryzyko, że zarażą się nią również twoi bliscy. Powstrzymaj grzybicę i sięgnij po Pirolam Lakier. To najczęściej wybierany lek na grzybicę paznokci. Tworzy na paznokciu niezmywalną powłokę. Zawiera cyklopiroks, który zwalcza większość chorobotwórczych grzybów.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A w razie grzybicy skóry sięgnij po inne formy leków Pirolam.
Pyszne, takie lekkie.
I pełne smaku.
Mmm, takiego piwa jeszcze nie piłam.
Mówiłem, że to piwo robi wrażenie. szesnaście sześćdziesiąt cztery Blanc. Piwo, które robi wrażenie.
Wyrazisty i mocny lager. Klasyczny pils z nutą goryczki. Delikatnie słodkie i orzeźwiające pszeniczne. A może lekki i cytrynowy radler. Wybierz swój ulubiony gatunek. Stefan Zbroj. Piwo fajne, ceny klajne. W Kauflandzie piwo Stefan Zbroj, złoty czterdzieści cztery za puszkę przy zakupie sześciu z Kaufland Card. Niemiecka tradycja warzenia. Teraz w Kauflandzie.
Odkryj Somersby Light. Light. Aż trzydzieści procent mniej kalorii i sto procent smaku. Teraz nowość. Somersby Light Blueberry and Lemon. Light i takie pyszne. Spróbuj.
Z Krups przygotujesz w domu kawę jak od baristy. Jeszcze większy wybór gorących i mrożonych napojów. I naprawdę cicha praca. Rozkoszuj się swoją ulubioną kawą w domu, dokładnie taką jak lubisz.
Kup w Media Expert Express Krups Intuition i zyskaj zestaw sztućców w prezencie. Lub nowość. Kup Express Krups Sensation Milk i zyskaj sto złotych zwrotu na konto.
Bo w Media Expert taniej masz.
Vida X L. Gotowi na słońce? Fajne meble w przystępnych cenach z darmową dostawą do domu. Wejdź na vida x l kropka p l. Ciesz się życiem za mniej.
Czerpiąc inspirację z hanami, czyli japońskiej tradycji podziwiania kwiatów kwitnącej wiśni, celebruj każdy dzień jako nowy początek. Z produktami do ciała i do domu z kolekcji The Ritual of Sakura, wzbogaconej odżywczym mlekiem ryżowym i kwiatem wiśni.
Jodła. Przestań jodłować, bo nam woda wycieknie.
Spływaj.
O, Żywiec Zdrój!
Patrzcie, jacy nawodnieni.
Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już osiem milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Wiesz, że odporność zaczyna się w brzuchu? Najpierw mamy, a potem dziecka. Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Wybierz mleko H I P dwa Biokombiotic, Prebiotic, Probiotic z kompleksem Immuno, by wspierać odporność dziś i jutro. Mleko H I P dwa Biokombiotic. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Przeceny X X L w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
As long as I try, I know time always flies, I know, but I take a chance. J'y crois encore. I won't play among the stars a little more.
Chance, Eau Splendide, le nouveau parfum, Chanel.
Sposób na łatwiejszą pielęgnację twarzy? Nowość Nivea Sun Primer Serum dwa w jednym. Natychmiastowa ochrona U V i gładsza skóra. Formuła wzbogacona o likohalkon A i kwas hialuronowy. Idealna baza pod makijaż. Nowość Nivea Sun Primer Serum dwa w jednym. Skóra dla radości ze słońca. Nivea dla skóry.
This is where we live. What's outside?
Monsters.
Don't you know what he did? You swore.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Sensitive do wrażliwych zębów.
Czasem